Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale. Jestem Antezon, a to jest Baldi i dzisiaj gramy w Baldi's Basics Classic Remastered. A to powinno być Baldi's Basics in Education and Learning, ale nie jest, bo mnie nie stać. <laughs> Jak widzicie, przeszłem dwa razy Baldiego na trybach Party Style i Demo Style. Więc my sobie zagramy w Story Mode, w ten klasyczny. Let's go.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Tak, to jest Baldi. Jak nigdy nie oglądaliście Baldiego, to szkoda. A i w tym remasterze to się da wyjść. I tu jest autobus. I się nie da patrzeć w dół i do góry. No, zaczynajmy.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special. Just type the correct answer into the empty box. Press the OK button when you think you have the right answer. Problem 1. 7 plus 8 equals...
Tak. Widzowie, musimy robić matmę. Tak. Więc 7 dodać 8 to jest 15.
Whoa, I think you might be smarter than me.
Bym, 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 bym.
Problem 2.
12, nie, źle.
7.
12.
You're doing fantastic.
2 to jest 3.
Whoa, I think you might be smarter than me.
Wow. Dodali mu nową, że... Dobra.
Great.
Lecimy, lecimy.
Here is your
Lecimy, nie gadamy.
a shiny
Pieniądze. Pieniądze. Shiny Quarter.
Problem 1.
4 plus 0. 4.
Great job.
5 odjąć 8.
That's right. Problem 2.
Minus 3.
You're doing fantastic.
Tak. I 0.
Problem.
Nie. Baldi, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Ja ci bardzo dobrze na wszystkie pytania odpowiedziałem. Biegniemy. Baldi, proszę, zostaw mnie. No nie, zaś ten pryncypałki. Tam idzie. Niech on zniknie. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy. Czekoladka. Ja go słyszę, nie!
Czekoladkę jedz. Mniam, mniam, mniam. Słyszę Fixed Price'a. Nie, nie użyję tego na razie. Dobra. Kolejny zeszyt. Nożyczki. Bym, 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 bym. 6. 11 i 0 znowu. I get angry for every problem you get wrong, czyli jest bardziej zły za każde złe zadanie. Puścimy ci muzyczkę, Baldi. <laughs> Nie! Pojecho! Nie! Ej! Przecież ty powinieneś sobie stąd iść. Zostaw mnie. Baldi. Baldi, Baldi. Pryncypałki. Idź. Pryncypał. Principal. Nie no. Jeszcze ten First Price go popcha. Baldiego. Co Baldi, nie bądź na mnie tak zły. Ja ci zrobiłem jedno zadanie źle, nie 50. Suzy tam, nie! Dobra, puszczę mu muzykę. Jak on tu zaś przyjdzie? On tu idzie! Czy nie? Idzie. On tu idzie! Nie no! Idź stąd, principal. Idź. Proszę ja ciebie, idź, ja muszę strzelić. Poszedł. Bum. Strzeliłem. Teraz go tam popcha, bisoda. Dobra, do klasy biegnij. Jestem w klasie, weź te buty. Bym, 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 bym. A szkoda, że nie ma muzyki w ogóle. -5. 3. Na pewno? Tak, widzowie. Możecie pisać też swoje, jak wy myśleliście, jak zrobić. On tam poleciał na koniec. Mamy już 4 z 7 notebooków. Wchodź tu. Sweep, sweep, sweep. Dobrze. 4. O nie. I no, czy... No to jest 4. No właśnie. Bo jest takie też głupie, że ja nie wiem, też nie... Dobra, dam te buty, bo wtedy... Gdzie on jest? Jezus Maria, on tu idzie! Słyszę pryncypała. Jak on ten sweep, sweep, sweep wszystkich popcha, to będzie niefajnie bardzo. Nie. Nie. Nie.
Proszę, żeby nie... Tam jest Bully, ten Fish Price i wszyscy jeszcze. Niech tam wszyscy przyjdą najlepiej. 0, 1 i 0. Tu Baldi jest. Nie! Baldi. Baldi. Nie, Baldi. Ja! Bierz mnie! O, dzięks. Wziął mnie. Na szczęście. No, tu można poczytać. Playtime. Despite her poor eyesight and short memory, she's always looking for a playmate. Let's play. Wychodź stąd. <laughs> Jezus Maria. Stres, bo ja to w sumie chcę przejść. Gdzie jest Baldi? Pan Skarpeta tam pojechał? Gdzie on jest? Ja! Jezus Maria, czemu on był za mną? Jumpscare. Tak zwany jump. Bully, suń się! Nie ma go. Znikł. Oj. Czemu to jest tak ciemno? Gara, sweep, sweep, sweep. Dobra. 8. Minus. Tak? Nie. <laughs> 1, nie minus 1. Mam 3 nożyczki, nie zawaham się ich użyć. Nie! Bo.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
No nie udało mi się.
That's me.
Klasyczny. Spróbujmy na tych trybach, jeszcze bez świateł i trudny. Bim, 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 bim.
Oh,
Ale to jest ciemno, naprawdę.
my wow.
Co to, noc? Baldi, zapłaciłeś ty za prąd? Ale śmiesznie tu jest i no nic nie widać będzie.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Everybody's favorite subject. Oj, źle. 5.
Uh-huh. You got it.
Aha, you got it.
Problem 2. 3 minus 5 equal.
Niech sobie Baldi pogada. Minus 2.
Great job.
Job. 11.
You're doing fantastic.
Pim, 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 pim.
You did great. Here is your prize, a shiny quarter.
Dawaj pieniądze.
Just click on it with the interact Problem 1.
<laughs>
It up. 0. When you find fantastic.
Fantastic. Minus 1.
Problem. You're doing fantastic.
42, 3, 0, 1, 5, 6.
Problem 3.
Źle. Myślałem, że będzie. Czemu on już uderza linijką, jak ja jeszcze jestem w tym?
Pryncypała jak on świeci! Nie! 10! Jak to szybko jest! To nie jest możliwe! To nie jest możliwe! To nie było możliwe!
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
10 razy i tak szybko?
That's me.
Jeszcze raz. Co to było? Siema, no siem.
Hi. Welcome to my school.
Ale principal się tak świeci, dyrektor?
Now it's time for everybody's favorite.
Jezus Maria.
I can't believe it.
Przestraszyłem się.
You're incredible.
<laughs> Bym, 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 5.
Problem two. Uh-huh. You got it.
0 dodać 0 równa się 0.
Great job. That's right.
Tak, bardzo dobrze.
Great.
Jej. Come here, get a prize.
Come here and get your prize.
A shiny quarter.
A shiny quarter. Just click on it with problem.
0.
Great job.
7.
Then you.
0. Baldi. Jak znowu spotkam Playtime. A dajcie, widzowie, jak nazywamy Playtime. Jak tu jest ciemno! Jezu! Ciemno tu jest. Pryncypał tu idzie. Fajnie, widać. Można cheaty. Nie widzisz mnie. O, ten, Wisoda. Jezu. A czy Baldi się świeci? Nie, Baldi się nie świeci. Mamy pieniądz. I tu jest alarm. Ten budzik znaczy. Dobra, nastawmy go sobie na 15. Okej. Gdzie jest Baldi? Bo ja nic nie widzę, to jest fajne. Nie.
I hug people for all eternity.
Się wszystko świeci. Exit na czerwono. Jak tu Baldi wyjdzie z mgły, to będzie jumpscare. Będzie taki jumpscare, że ja nie uwierzę. <laughs> Gdzie? Oni żyją, jak ja mam to otwarte? Nie gadaj. A! Jezus Maria, zawał! Jezu!
Baldi's Basics in Education and Learning.
Baldi.
That's me.
<laughs> Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Pa, pa. A! Jezus!